No i bierzemy się za drugiego questa z naszej mapki eventowej, którego zaczynamy u wiedźmy Hoskari. Czego chcesz? Idź sobie, bo zamienię cię zaraz w żabę albo inną szkaradę. Nie chcę być żabą, gdybyś była mniejsza, to bym ci pomógł. W żabę fajowo, jeśli da się to później odwrócić, to czyń swą powinność. Pomógł, ciekawe jak taka człeczyna chce mi pomóc. Sam się pchasz w moje ręce, a przecież mogłem zrobić ci wielką przykrość. Człeczyna? Mojej pomocy mogłaś przybyć na sabat. Wiedźma spogląda na ciebie z powątpiewaniem. No może i mnie do czegoś przydasz. Hoskaria mruczy pod nosem. Gdybyś chciał mnie oszukać, to z góry mówię, że skończysz jako pokarm dla rybek, a uwierz mi, że tych nie brakuje w wiosce rybackiej. Czyli zgadzasz się na moją pomoc? Tak, zaryzykuję i to tylko dlatego, że Amra wystawiła ci dobrą opinię. Aura tego miejsca nie jest najlepsza. Mam pewien problem. Nie mogę sobie z tym sam poradzić, bo z jakiegoś powodu moje moce są tutaj trochę ograniczone. Problemy to moja specjalność. Dobra, zapewne wiesz, że każda szanująca się wiedźma korzysta z dość specyficznego środka transportu. Mój problem właśnie tego dotyczy. Zepsuła mi się miotła. Muszę zrobić nową miotłę, bo starej się nie da naprawić, tylko że na tym odludziu nie znam żadnego zaufanego człowieka, który zrobiłby dla mnie nowy środek transportu. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie mam jak wrócić do siebie po sabacie. Po sabacie. Ot, może jednak da się naprawić. Mnie to w ogóle nie wchodzi w grę. Raz zniszczona miotła traci swoje właściwości magiczne, teraz mogę nią tylko próbować pozamiatać. Znam tu parę osób, pomogą ci, a to pech, czeka cię spacerek do domu, haha. No to wybieram opcję numer 1 i rozpoczynamy questa. Porozmawiaj z kobietą, która codziennie sprząta izby i karczmę. No i naszą kobietką będzie prawdopodobnie Bianka. Czekajcie. Będzie prawdopodobnie Bianka z Werbin, z karczmy, więc teoretycznie daleko nie musimy się udawać, ale zaraz się wszystkiego przekonamy. Gdzie tu jest ta karczma? Karczma jest gdzieś tutaj na górze. Tak, pod fioletowym kryształem i właśnie do tej karczmy idziemy. No i zaraz przekonamy się, czy to na pewno u tej osoby ta osoba nam chce pomóc, bo tego opisu do tego questa jeszcze w ogóle żadnego nie mam, więc jadę sam na tym, co po prostu sam się dowiem, sam gdzieś znajdę i tak dalej. Więc jest trochę biednie, ale to nie zmienia faktu, że i tak mam lagi, bo mi się jeden filmik wgrywa, a drugi teraz kręcę, więc jest tak trochę masakrycznie lagująco. Ale dobra. Bianko, przychodzę do ciebie w pilnej sprawie. No, w czym mogę pomóc takiemu wielkiemu podróżnikowi? Bianko, wiem, że wasza karczma cieszy się ogromnym powodzeniem. Odwiedza was mnóstwo ludzi, a sam wiem, że im więcej ludzi, tym więcej bałaganu.
Nie, to zupełnie nie to. Mam już zadanie i to bardzo ważne. Moim zadaniem jest zdobycie miotły. Na co ci ta miotła? Tego zdradzić nie mogę. Czy masz jakąś zapasową miotłę, mógłbyś mi ją sprzedać? Przykro mi. Jeśli uda ci się zdobyć odpowiednie przedmioty do zrobienia miotły, to porozmawiam z mężem i za niewielką opłatą przygotuję jedną dla ciebie. Oj, byłoby tak cudownie. Dobra, miotła musi mieć porządne stylisko. Trzonek. No. Potrzebny będzie jeszcze pęk rózek. Im więcej, tym lepiej, a wówczas miotła będzie większa. Najlepsze byłyby brzozowe, ale inne też się sprawdzą. Nic trudnego. Kup jeszcze sznurek do umocowania całości. Tak, wróć do mnie ze wszystkim, sama poproszę Flata o wykonanie miotły. Dobra. Tak więc mamy zadanie. Potrzebujesz dobrego, mocnego trzonka. Któryś z rzemieślników pracujących w drewnie powinien mieć coś odpowiedniego. No to dobra, to lecimy na jakieś poszukiwania. No i pomocą nam okaże się Huslin w mieście Ithan, <clears throat> więc teraz właśnie do niego polecimy. On nam powinien oddać jakiś trzonek. Kto mi tutaj się do mnie dobije? My się teleportujemy, a ja muszę zobaczyć. Dobra. Dobra, to zaraz ogarnę. Tutaj oczywiście mój ulubiony sposób, czyli testowanie usług zakonu planu australnego, przez co możemy się szybko, fajnie teleportować na sam dół mapki, żeby udać się o niemałych lagach do Huslina. Ok. Potrzebuję stylistka, czy też kija do miotły, a nie łuku. Wiem, że znasz się na drewnie. Dalej, dalej. Zejdź mi z oczu. Chyba nas pohejcił. Huslin jest najlepszy w swoim fachu. Oj, chyba coś źle zrobiłem. Chciałem. Odejdź. <laughs> O kurde, chyba się obraził. <laughs> No ale to każdy chyba w swoim questie po prostu musi otrzyma ten sam, więc ja tam dialogu żadnych nie popsułem, więc musimy poczekać póki co jakieś 5-10 minut, zobaczymy co dalej. No i po tych paru minutach możemy wybrać już dialog, że chciałbym i tutaj on się pyta, czy przeprosić? Ech, chłopcze, możemy się dogadać. Znajdę odpowiedniej długości kij, który będę mógł ci dać, ale zrobisz dla mnie w zamian dwie rzeczy. Dwie? Zrobię co trzeba. Najpierw dostarcz moje zamówienie do Edgara. Nie ma najmniejszego problemu. Zatem weź list i dostarcz go Edgarowi. Edgar jest miastowym drwalem, więc teoretycznie daleko jakoś do niego nie mamy. No bo znajduje on się tutaj za murami po lewej stronie, więc to jest naprawdę Bardzo mały kawałek drogi do przebycia, także jest dobrze. Dobra, tutaj już, tak jak mówiłem, trochę mnie laguje, ale tutaj mamy naszego Edgara. Nie chciałam ci przeszkadzać, przyniosłem ci zamówienie od Huslina, dobra. No i patrzymy, wróć do Huslina, więc wracamy do niego. I dostarczyłem twoje zamówienie, mówimy. Mam dla ciebie odpowiedni trzonek, pamiętaj o naszej umowie. No i dostaliśmy trzonek. Czas na gałązki. Po gałązki musimy udać się aż do Orlej Grani. O kurde. A co to było? Aż do Orlej Grani, czyli <clears throat> do mapki za Doliną Is. A do Doliny Is możemy wejść oczywiście z Ithan, więc lecimy szybko do Orlej Grani. Dobra, teraz już nie mam lagów, bo mi się filmik ładnie zgrał, więc wykorzystam tą chwilę, zanim zacznę go przesyłać już na portal, do tego właśnie, żebyśmy mogli spokojnie na razie zrobić tą część questa, czyli dojście dokąd? Do Orlej Grani. I gdzieś tutaj od strony Doliny Is przy wejściu 5 kratek w górę i powinno być jakieś drzewo. Tak mi mówią opisy, które czytam. Znaczy opisy, które wyszukuję wśród spamu na temat eventu, to znajduję takie przydatne odpowiedzi. I czy jest gdzieś tutaj jakieś drzewo? Czy to 5 do góry, czy 5 w dół? Raz, dwa, trzy. No ja tutaj nic nie czuję. To chyba może nie tutaj. Nasze drzewko, które nam pomoże w tym questie, znajduje się tutaj trochę wyżej. Są gałązki, próbujemy urwać najładniejszą, no i niestety się nam nie udało. Ale próbujemy dalej. Udało ci się dosięgnąć jakąś ładną gałązkę. Mamy gałązkę. Został ostatni element miotu. Porozmawiaj z handlarzem w stolicy. Stolicą jest miasto Karkahan, do którego oczywiście mam teleport, więc wy musicie albo na piechotę, albo jakimś innym teleportem, bo mi już się naprawdę nie chce chodzić, ze względu na to, że mi się filmik zaczął przesyłać i też już trochę bardzo laguje. Ale mniejsza o to. Jak już jesteśmy w Karkahan, to udajemy się do Apoxa. Jest to tutaj taki ziomeczek, on tutaj ma swój chyba domek, już nie pamiętam gdzie. Gdzieś w tym tutaj rogu oczywiście to wiem. On skóry sprzedaje i inne pierdoły. I to właśnie u niego. Czy masz w swojej ofercie liny?
Okej. No i wytłumaczymy mu jakieś tam, o co chodzi. A on nam odda sznurek. Tylko musimy zabić mysz, która zadomowiła się w jego <clears throat> piwnicy. No to okej. Nie ma, że tak powiem, dla nas żadnego problemu. Takie proste zadanko to możemy jeszcze zrobić. Schodzimy tutaj do piwnicy. No i tutaj są zrespione dwie myszki. Możemy zabić dwie. Tak jak już jesteśmy. Patrzymy do naszego quest logu i musimy poinformować naszego Apoxa o sukcesie, którego my dokonaliśmy, zabijając dwie jakże silne, mordercze i w ogóle myszki. Więc wychodzimy z jego domku i miejmy nadzieję, że już dostaniemy od razu linę, żebyśmy już nie musieli zbytnio kombinować. A nie, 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 nie przechodź. Rozmawiamy z Apoxem, zabiłem tego potwora. Cała przyjemność po mojej stronie. No i otrzymaliśmy linę. Jest to powróz, się tak dziwnie nazywa, czyli mamy już dosyć dużo rzeczy, żeby zrobić naszą miotłę. Masz już wszystkie części nowej miotły. Wróć do Bianki, czyli lecimy do karczmy Werwin, tam gdzie już byliśmy na początku naszego questa. No i udajemy się już do karczmy, do Bianki i oddamy jej te wszystkie rzeczy, które zdobyliśmy. Bianko, zdobyłem wszystko. Daj wszystko i wróć wieczorem. No dobra, wróć wieczorem to też tak trochę stwierdzenie. Musimy poczekać, aż Vlad poskłada wszystko w całość. To tak zagadajmy. Czy miotła jest gotowa? Mówiłem, żebyś wrócił wieczorem. No to póki co musimy odczekać trochę. Na pewno nie do wieczora, ale tak na razie paręnaście minut poczekamy. Paręnaście, zobaczymy. Będę próbował nawiązać dialog już questowy z Bianką. No i można powiedzieć, że minęło jakieś, nie wiem, 15-20 minut maksymalnie. I tutaj już jest nasza miotła gotowa. Bianka tak nam dziękuję. My też jej dziękujemy. I nową miotłę możemy dostarczyć wiedźmie, czyli lecimy na naszą mapkę eventową do naszej wiedźmy. No i jesteśmy już z powrotem. I rozmawiamy z naszą wiedźmą Hoskarią. Przestań, to ja. Jak nasza sprawa? Mam nowyteńką miotłę specjalnie dla ciebie. Udało ci się tak szybko? No, no, jestem pełna podziwu. Potrzebuję jeszcze jednej rzeczy. Pójdziesz jeszcze do Atalii i weźmiesz od niej zaklęcie aktywujące. Ja nie wzięłam sobą książkę, Atalia jest prawdziwą specjalistką w tym temacie i wszystko ma w małym palcu. Miotłę możesz już zostawić. No dobra, idziemy do Atalii. Tutaj jest czarująca Atalia. Wiedźma zalotnie trzepocze rzęsami. Chciałeś czegoś, Kfighter?
Przysyła mnie Hoskaria. Sama nie mogła przyjść, że się czuje. Prosiła mnie o przysługę i oto jestem. Przyszedłem z prośbą o zaklęcie do... No nie żartuj, mam tobie przekazać zaklęcie? Czy ona nie ma własnego? To nie jest żart, Atalio. Hoskaria uszkodziła swoją miotłę, przyniosłem jej nową. Teraz potrzeba jeszcze zaklęcia. Teraz wszystko rozumiem. Poczekaj chwilę, zapiszę odpowiednie zaklęcie. No dobra, musimy poczekać. Poczekaj, aż Atalia zapisze odpowiednie zaklęcie. Czy zamontowałaś? Nie. Dobra, no to poczekamy parę minutek, zobaczymy, co dalej. No i po dosłownie paru minutkach otrzymujemy zaklęcie dla naszej wiedźmy. Jest to zaklęcie do miotły. Rozmawiamy z nią. Mam zaklęcie. Niesamowite. Pokaż to zaklęcie. Ach tak. Wiedźma nie wygląda zadowoloną. No cóż. O kurczę. W ważnym szczególe. W żadnym razie muszę <clears throat> zapolować dzisiejszej nocy. Potrzebuję specjalnego tłuszczu. Powiedz mi, ten niegrzeczny chłopiec Zithan, jak ma na imię? Tomaszek, co chcesz zrobić? Och, nic szczególnego, wróć do mnie jutro. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, to odpowiednio wynagrodzę twoją pomoc. Brakuje ostatniego składnika, a poza tym muszę się odpowiednio skupić przy zaklęciu. Dobrze, Hoskaria, ale pamiętaj, ja byłem grzeczny. Zmykaj. No okej. Poczekaj, aż Hoskaria osobiście zdobędzie ostatni składnik i uruchomi swoją miotłę. Miotła jest sprawna? Mówiłem ci, że wrócił jutro, muszę się skupić. Okej. Również tutaj nie musimy czekać do jutra, ponieważ już osoby kończyły tego questa, więc póki co czekamy. Zaraz wam powiem może dokładnie ile, ale nigdzie jeszcze o tym nie czytałem, więc tak co paręnaście minut będę patrzył i wtedy się dowiemy tak na oko, ile trzeba czekać. No i jesteśmy z powrotem. Każdy, kto robił tego questa, pisał, że czekał inną ilość minut. U mnie to trwało chyba ponad półtorej godziny, a u niektórych to trwało 20 minut, więc nie mam pojęcia, ile to może u was zająć. Ale kiedy już mamy z nią normalny dialog, to nasza wiedźma cieszy się, mówi, że wszystko poszło idealnie. No i świetnie się spisaliśmy i dostajemy za to specjalny przedmiot i kończymy questa. 15 punktów honoru, 50 złota, 17k expa i z łopata. Teleportuje gracza. To nic innego jak zmodyfikowana miotła z wystrzeloną poduszką. Ma niewielki przebieg, jest na chodzie. Dostało się od Hoskari. Ta miotła prawdopodobnie teleportuje do Werbin, z tego co czytałem, a to już w sumie zapomniałem i nie chcę was zmylić, ale wydaje mi się, że albo do Werbin, albo gdzieś tutaj na mapkę eventową. I to tyle co z questem numer 4, tak jak mi się chyba wydaje. Ogólnie wszystkie questy liczą, to jest to czwarty quest. I jeszcze został quest od Adariel, który teraz możemy dopiero rozpocząć. A po ukończeniu questu od Adariel będziemy mieli dopiero quest u czarownicy Farweli, więc jeszcze dwa questy przede mną, ale mam cały wieczór, także życzę mi powodzenia. I póki co to tyle, do zobaczenia w kolejnych filmikach.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.